Ledwo co zdążyliśmy otrząsnąć się po covidzie. Za wschodnią granicą mamy wojnę i w dalszym ciągu walczymy z inflacją. Całe szczęście, że zima jest ciepła. Natomiast na to wszystko za wielką wodą problemy. I to problemy takie jak w 2008 roku, a przynajmniej tak wieszczą media. I w dzisiejszym odcinku chciałbym zastanowić się, czy rzeczywiście mają one rację, szczególnie te media, które działają w Stanach Zjednoczonych, mają co do tego rację i czy rzeczywiście jest się czego bać, bo jeżeli tak, no to może to być naprawdę duży problem. Ja nazywam się Artur i witam Cię na kanale Finansowa TV, a zanim zaczniemy odcinek, zapraszam Cię do promocji, którą przygotowaliśmy razem z brokerem Trading 212, w której za założenie konta i dokonanie minimalnego depozytu dostaniesz darmową akcję do 100 euro. Jeżeli jeszcze nie masz tam konta, a jesteś zainteresowany, to wszystkie linki znajdziesz w opisie i w podpiętym komentarzu do tego filmu. Zapraszam i zachęcam. A przechodząc do dzisiejszego odcinka, to najpierw zróbmy sobie wprowadzenie o tym, co się stało tak naprawdę w ubiegłym tygodniu, a działo się dosyć dużo. Dolina Krzemowa jest po raz kolejny na ustach wszystkich, a to wszystko za sprawą Silicon Valley Banku. Jest to bank, który krótko mówiąc napotkał pewne problemy podczas swojej działalności. Jakie? Już tłumaczę. Zacznijmy od tego, że nieco ponad 2 tygodnie temu prezes Silicon Valley Banku sprzedał akcje tegoż banku za bagatela 3 600 000 dolarów, co mogło zapalić jeszcze większą lampkę ostrzegawczą. Dosłownie kilka godzin przed ogłoszeniami, które dostaliśmy na przestrzeni ostatnich dni, pracownicy dostali rzekomo wypłacone bonusy. Finalnie okazało się, że bank musi wypłacić na żądanie swoich klientów nienaturalnie duże środki finansowe, których na dzień dzisiejszy nie posiadał. W związku z tym musiał zacząć upłynniać aktywa i były to szczególnie obligacje. Jak dobrze wiemy i już szeroko jest to komunikowane, w roku 2020, kiedy męczyliśmy się z COVID-em i też miesiące później, na rynek trafiło bardzo dużo środków pieniężnych, które zostały dodrukowane. Finalnie korzystały też na tym banki, ich depozyty, a raczej depozyty ich klientów dosłownie puchły w oczach, a z racji tego, że banki to nie instytucje charytatywne i pro bono nic nie robią tak naprawdę, to te środki wykorzystywały na przykład do zakupu obligacji, a z racji tego, że obligacje w tamtym momencie były nisko oprocentowane, oczywiście przez to, że żyliśmy w dobie niskich stóp procentowych, praktycznie zerowych, to depozyty klientów, które były załadowane w obligacje, niestety ale nie przynosiły zbyt dużego zysku. Mamy rok 2023 i zmieniły się realia. Stopy procentowe poszły do góry, a z racji tego, że stopy procentowe poszły do góry, to również i depozyty bankowe, co nawet możemy zaobserwować w Polsce. Dzisiaj lokaty czy chociażby konta oszczędnościowe nierzadko są oprocentowane na 8%, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem i dawno, trzeba sobie jasno to powiedzieć, nie było tak atrakcyjnych ofert. A skoro o atrakcyjnych ofertach mowa, no to jeżeli klienci trzymali swoje środki w banku, na jakimś nieoprocentowanym koncie albo na nisko oprocentowanym koncie, to jasnym jest, że jeżeli mamy lepszą ofertę, to wycofujemy środki tam, gdzie mamy gorszą ofertę i przenosimy w to lepsze miejsce. I właśnie z takim mniej więcej mechanizmem spotkał się Silicon Valley Bank. Masowe wycofywanie środków przez klientów tego banku spowodowało, że stracił on płynność, musiał sprzedawać swoje obligacje, przez co ponosił stratę i w następstwie jego działalność została zablokowana. Dodatkowo warto wspomnieć, że bank ten zdecydowaną część klientów posiadał w postaci startupów. I z tego co pamiętam, niemal 97% tych klientów, których posiadał bank, to właśnie startupy. A co za tym idzie, nie są to niskie depozyty typu 10 tysięcy dolarów, 50 tysięcy dolarów, tylko te depozyty idą w miliony. I niestety utrata tej płynności spowodowała, że bank musiał zawiesić swoją działalność. Finalnie wznowi ją w poniedziałek, tak żeby wszyscy interesariusze banku otrzymali swoje środki, ale późnym popołudniem w niedzielę otrzymaliśmy oświadczenie wydane wspólnie przez Rezerwę Federalną, Departament Skarbu i FDIC o tym, że amerykański system bankowy generalnie nie padnie. Ma mieć dalej zaufanie publiczne takie jak do tej pory i ma gwarantować bezpieczeństwo środków, które po prostu w bankach są przechowywane. Po pierwsze, w oświadczeniu możemy przeczytać, że restrukturyzacja i uporządkowanie likwidacji Silicon Valley ma się odbyć jak najszybciej, ma zostać dokończone i jak już wspomniałem, ma chronić wszystkich deponentów, a wśród nich chociażby polski akcent, czyli Huuuge Games, spółka giełdowa z sektora gamingowego, która bagatela miała tam 24 miliony dolarów, więc całkiem sporo pieniędzy. I tutaj ważny aspekt tego, że były to startupy, że były to spółki czy firmy, które są dosyć duże i dysponują dużymi środkami, właśnie były klientami tego banku, ponieważ tak jak w Polsce, tak i w Stanach Zjednoczonych jest coś takiego, albo taki odpowiednik BFG jak u nas, który do określonej kwoty gwarantuje depozyt, a była to kwota w Stanach Zjednoczonych ćwierć miliona dolarów, czyli 250 tysięcy, która została zwiększona po kryzysie w Stanach Zjednoczonych w 2008 roku. Natomiast 97% depozytów, które bank posiadał ze strony swoich klientów, to były depozyty niezabezpieczone i to pokazuje skalę tego problemu, ponieważ były tam raczej majętne firmy. Dlaczego? Tego nie wiem. Ale z racji tego, że głównie klientami banku były startupy czy jakieś firmy technologiczne, to może po prostu bank oferował jakieś lepsze warunki dla takich podmiotów. Natomiast już wiemy, że od dzisiaj 13 marca, właśnie wtedy nagrywam ten odcinek, wszystkie te środki będą zabezpieczone i każdy będzie mógł wypłacić swoje środki, więc również Huuuge Games. Można powiedzieć, że jedna jaskółka wiosny nie czyni i absolutnie ja nie chcę siać tutaj strachu, natomiast w oświadczeniu mamy również drugi bank, a chodzi tutaj o Signature Bank, który właśnie w niedzielę został zamknięty przez organ nadzorujący, ale i w tym przypadku wszyscy deponenci są tak naprawdę bezpieczni. No i na koniec w oświadczeniu również możemy przeczytać, że Rezerwa Federalna udostępni fundusze, które będą kwalifikowały się dla instytucji depozytowych i mają pomóc zapewnić bankom bezpieczeństwo dla środków swoich deponentów. I już naprawdę na samym końcu można przeczytać w oświadczeniu, że generalnie system dalej zostaje odporny, że dalej jest solidny, a to wszystko w dużej mierze dzięki temu, że podjęto reformy właśnie po kryzysie finansowym z 2008 roku. W połączeniu z działaniami z niedzieli cały ten mechanizm ma tak naprawdę dążyć do tego, żeby zapewnić bezpieczeństwo oszczędności swoich klientów, swoich deponentów, czyli generalnie wszystkich Amerykanów. No więc można sobie w skrócie powiedzieć, że dosypano pieniędzy do sektora bankowego, żeby zapewnić jeszcze większy budżet na to, żeby zabezpieczyć depozyty klientów banków. Jeszcze przed sprawą Silicon Valley Bank mieliśmy sprawę Silvergate Banku i tutaj sytuacja była skorelowana z giełdą kryptowalut, która upadła, FXT, jeżeli dobrze pamiętam, a więc w krótkim momencie mamy kilka banków, które miały problemy. Na dokładkę warto dorzucić Billa Ackmana, który wieści taki sam run w poniedziałek, czyli dzisiaj, na inne banki, co też może zachwiać rynkiem finansowym. No ja osobiście w piątek nie wiedziałem, co się dzieje. Jak zobaczyłem ten czerwony kolor, to aż mi się oczy zaświeciły, ale byłem na tyle roztargniony, że nie wiedziałem dosłownie, co kupić. Tyle było okazji. I osobiście mam nadzieję, że w poniedziałek dalej będziemy to obserwować i również odbije się to na rynku polskim. Ale to jest moja perspektywa giełdowa, jeżeli chodzi o perspektywę inwestora. A jeżeli chodzi o perspektywę klienta, no tutaj jest dalsza część historii. Bo jeżeli się zastanowimy, no to generalnie rzecz biorąc, banki bardzo sobie cenią to, że mamy wysokie stopy procentowe, ponieważ bardzo dużo zarabiają na odsetkach od kredytów, których u nas jest bardzo dużo, a lwia część była na zmiennej stopie procentowej. W momencie, kiedy pojawiły się stałe stopy procentowe, bo banki zaczęły, a raczej zostały zmuszone do tego, żeby zaczęły oferować takie produkty, to stopy procentowe były już relatywnie wysokie i ten poziom wejścia na stałą stopę procentową, jeżeli chodzi o kredyt, był już dosyć wysoki. Oczywiście warto tutaj od razu wspomnieć, że mieliśmy takie zdarzenie nazwijmy to jednorazowe jak wakacje kredytowe i raczej było to mocno negatywne dla banków, co prawda nie tak negatywne jak się spodziewano, ale dalej negatywne i do tego zawiązywanie rezerw na ugody, jeżeli chodzi o kredyty frankowe, to tak naprawdę mogło spowodować, że jakoś te wyniki banków będą negatywne. Natomiast okazuje się, że banki miały naprawdę dobre żniwa w 2022 roku. Tak naprawdę sprzyjające okoliczności były dla banków, jeżeli chodzi o te stopy procentowe. Negatywne czynniki to zdecydowanie te wakacje kredytowe i właśnie rezerwy na kredyty frankowe i dodatkowo oczywiście wysokie oprocentowanie depozytów. Natomiast to również zostało wymuszone na bankach, żeby oferowały wyższe kredyty. Ale co warte odnotowania, mimo wszystko ten 2022 rok był rewelacyjny i chociażby Millennium, które miało naprawdę ciężkich kilka kwartałów, to po raz pierwszy od 8 kwartałów zanotowało zysk netto i to pomimo prawie 500 milionów złotych rezerw na hipoteki frankowe, tak jak możemy przeczytać. Przychody banków rok do roku, czyli względem roku 2021, urosły o, uwaga, 66% do ponad 1,5 miliarda złotych. Przede wszystkim za sprawą bardzo silnego zwiększenia wyniku odsetkowego, czyli właśnie kredytów. I te odsetki stanowiły 1 miliard i 350 milionów złotych. Jak słusznie zauważa Business Insider, to w trzecim kwartale 2022 roku cały sektor bankowy księgował straty, jeżeli chodzi o koszt wakacji kredytowych i to, uwaga, za 2022 i 2023. Więc tak naprawdę mimo problemów, mimo tego zagrożenia politycznego, chociażby tutaj przypomnę wakacje kredytowe, które mogą zostać przedłużone, mimo negatywne orzeczenia, jeżeli chodzi o kredyty frankowe, mimo jakieś dodatkowe rzeczy typu Fundusz Wsparcia Kredytobiorców, na który banki się zrzucają tak naprawdę, to i tak dzięki kredytom udzielonym w ostatnich latach naprawdę czerpią bardzo dobre korzyści z tego tytułu. Z racji tego, że inflacja prawdopodobnie jeszcze będzie nam towarzyszyć bardzo długo, to również nie spodziewałbym się szybkiego obniżania stóp procentowych, co znowu działa na korzyść banków. A więc będą one w bardzo dobrej kondycji finansowej. Oczywiście był tutaj wyjątek Getin Banku, który został zrestrukturyzowany, ale dalej działa. A problem był inny, ale tutaj już nie będziemy wchodzić w szczegóły. Mimo wszystko, czy grozi nam problem w sektorze finansowym? Jeżeli o moją opinię chodzi, to uważam, że najbliższe miesiące czy lata mimo wszystko dla banków będą bardzo dobre, I będą one zarabiały pieniądze. A jeżeli będą zarabiały pieniądze, to będą mogły prowadzić działalność swoją bankową. A będą mogły, bo po prostu będą miały na to środki. I oczywiście może zdarzyć się tak, że jakiś bank będzie źle zarządzany, ale widać, że mimo wszystko przy sprzyjających warunkach dla banków, te banki po prostu w Polsce sobie radzą i dalej zarabiają, mimo przeciwności losu. Pamiętam chociażby rok 2020, kiedy bardzo dużo osób stało przy bankomatach i wypłacało te pieniądze, dlatego że spodziewano się, że może zabraknąć tych pieniędzy. Ale umówmy się, zwykły Kowalski, nawet jeżeli stoi przy bankomacie i nie ma tam dla niego tych pieniędzy, to nie z tego powodu, że w banku dzieje się źle, tylko z tego powodu, że po prostu skończyły się w bankomacie pieniądze i trzeba udać się do innego. Jeżeli natomiast okazałoby się, że duże korporacje, firmy, spółki i tak dalej zaczną ten taki przysłowiowy run na banki, czyli masowo wypłacać pieniądze, no to wtedy pewnie przez jakiś krótki okres czasu może być problem. Natomiast uważam, że ta panika nie przeniesie się zza wielkiej wody właśnie do nas, a jeżeli się przeniesie, to już naprawdę w Stanach musiałoby się coś złego dziać. A widać, że organy regulacyjne tam po prostu robią to, co robią najlepiej, czyli dosypują pieniądze. I jeżeli taki problem napotkalibyśmy w Polsce, to wydaje mi się, że będziemy mieli tą samą sytuację, ten sam schemat, po prostu ta dziura zostanie zasypana, bank zostanie zrestrukturyzowany, przejęty przez regulatora, tak jak chociażby Getin Bank, który obecnie nazywa się Velobank i mimo problemów, które miał cały Getin Holding, dalej ten bank funkcjonuje i ma się dobrze i prawdopodobnie jeszcze dalej będzie sobie działał. Więc odpowiadając na tytułowe pytanie odcinka, nie, prawdopodobnie sektor bankowy w Polsce nie upadnie jeszcze długo, co nie oznacza, że nie będzie miał swoich problemów. Chociażby wspomnę tutaj słowo, które jeszcze dzisiaj nie padło, czyli inflacja. A jeżeli chodzi o pozytywne aspekty tego, co stało się w Stanach Zjednoczonych, przeceny na giełdach. Mogliśmy kupić tanio banki, instytucje finansowe, chociażby rejty. Ja kupiłem AMT w piątek i zobaczymy, co będzie w poniedziałek, ale przymierzam się chociażby do takiego T. Rowe Price, które wygląda bardzo ciekawie. Więc jeżeli planujesz zakup jakichś banków, ubezpieczycieli, instytucji finansowych, to na pewno to jest dobry okres do tego, żeby spróbować wyszukać jakiejś dobrej jakości walory do swojego portfela. Oczywiście pamiętaj, że nie jest to porada inwestycyjna, a ja już teraz dziękuję Ci za dzisiejszy odcinek i do usłyszenia w następnym. Cześć!